Skarży się co roku w sądach na uporczywe i długotrwałe nękanie pracownika, czyli mobbing. Wynika z danych resortu sprawiedliwości. W zeszłym roku sądy okręgowe wydały tylko 9 wyroków korzystnych dla pracowników. Sądy rejonowe uwzględniły tylko 34 pozwy.
1 do 3. Taką szansę na wygraną w sądzie ma na dzień dzisiejszy dręczony pracownik. Na nękanie najczęściej skarżą się pracownicy hipermarketów, urzędów państwowych, szkół, uczelni, a nawet zakładów pracy chronionej. To oni są celem mobbingu ze strony kierowników, dyrektorów, innych zwierzchników czy kolegów zza biurka. Znowelizowany kodeks pracy ze stycznia 2004 roku wprowadził do polskiego systemu prawnego europejski standard w zakresie ochrony pracownika przed działaniami mobbingowymi. Nie ma znaczenia, czy jesteśmy zatrudnieni na umowę terminową, czy na czas nieokreślony. Kodeks pracy zawiera normy bezwzględnie obowiązujące, których pracodawca i pracownik zobowiązani są przestrzegać. Wrogie, nieetyczne, systematycznie powtarzające się zachowanie skierowane wobec jednej lub kilku osób to najogólniejsza definicja mobbingu. Jednak procesy w sprawie mobbingu ciągną się bardzo długo. W sądach rejonowych trwa około 8-9 miesięcy, w okręgowych od roku do 3 lat.
A w naszym studiu kolejni goście: Przemysław Dziubak, Kancelaria Prawna LexStrada i Romuald Korach, Centrum Terapii i Rozwoju Oktawa. Witam.
Witam.
Słowo mobbing pojawiło się w takiej dyskusji publicznej w Polsce dosyć niedawno, mimo że pewnie zjawisko i z tym zjawiskiem mamy do czynienia od wielu, wielu lat. Słyszymy teraz, jakie są statystyki. Co panowie na te statystyki? 34 rozpatrzone pozwy, 9 wyroków.
Rzeczywiście nie jest to dużo, zważywszy na to, co pokazują badania dotychczasowe. Oczywiście bardzo trudno bada się mobbing i trudno jest tak z całą pewnością stwierdzić, ile tego zjawiska występuje w ciągu roku, ale z szacunkowych danych można domniemywać, że w ciągu jednego roku kalendarzowego mobbingowi może być poddawanych od kilku do kilkunastu procent, czyli to zupełnie nie oddaje tych statystyk sądowych.
Dlaczego tak się dzieje?
Wydaje się, że podstawowy problem, jeżeli chodzi o kwestie mobbingowe, polega na definicji, a tak naprawdę na błędnemu, na złym definiowaniu tego przez pracowników. Ta definicja zawarta jest w artykule 94 znaczek 3 Kodeksu Pracy. Ja może zacytuję, bo <clears throat> warto powiedzieć, o czym rozmawiamy. Mobbing oznacza działanie lub zaniechanie dotyczące pracownika lub skierowane przeciwko pracownikowi, polegające na uporczywym i długotrwałym nękaniu lub zastraszaniu pracownika wywołującego u niego zaniżoną ocenę przydatności zawodowej, powodującą lub mającą na celu poniżenie lub ośmieszenie pracownika, izolowanie go lub wyeliminowanie zespołu współpracowników. I wydaje się, że ta definicja nie jest znana pracownikom, nie jest także znana pracodawcom. Powiedziałbym nawet, że definicja przez społeczeństwo mobbingu jest to definicja, która została zaczerpnięta z serialu Ally McBeal i z podobnych seriali.
Ale ja bym raczej powiedział, że jest może niezrozumiała dla pracowników, bo słyszymy o nękaniu, o uporczywym, długotrwałym.
działaniu. Co to oznacza w takim razie? Czym jest, może podajmy najprostszy przykład. Co mówi w takim razie pracodawca do pracownika i żeby nazwać to mobbingiem, albo co robi?
No przede wszystkim trzeba powiedzieć, że pracodawca, żeby można było dane działanie pracodawcy zakwalifikować jako mobbing, to to działanie musi być uporczywe bądź też i długotrwałe. Te dwa zjawiska muszą występować. Tak naprawdę z tymi zjawiskami wydaje mi się, że nie mamy do czynienia tak często, a co więcej, nowelizacja ustawy z 2004 roku wprowadziła tę definicję. Natomiast prawnie niewiele się zmieniło, dlatego że te działania były zabronione przez nasz system prawny także wcześniej.
Czyli my cały czas mówimy te działania, to działania, powiedzmy, i podajmy konkretny przykład.
Bardzo trudno jest w ciągu tak krótkiego czasu opisać, czym jest mobbing.
Mhm.
Tak jak tutaj przedmówca wspomniał, musi być to uporczywe i długotrwałe. Dawniej twierdzono, że ma być to 6 miesięcy. Teraz już sądy odchodzą od takiej wykładni. Niemniej długotrwałość musi być pewna, czyli musi zajść pewna fazowość tego zjawiska, czyli natężanie szkód psychicznych, czyli muszą zachodzić szkody psychologiczne w ofierze mobbingu, aż do szkód takich zdrowotnych wręcz na samym końcu, w tych fazach ostatnich. Ja myślę, że te nieporozumienia a propos mobbingu, dotyczące mobbingu, biorą się także z tego, że trochę czym innym jest mobbing właśnie w definicji prawnej, a trochę czym innym jest w pojęciu psychologicznym. I to jest duże źródło nieporozumień i duże też dużo to rodzi problemów przy rozpatrywaniu tych spraw w zakładach pracy.
To teraz może jeszcze, bo ja cały czas dążę do tego, żeby podać konkretny przykład i powiedzieć, jak to rzeczywiście wygląda w praktyce. Pracodawca mówi do pracownika.
No konkretny przykład to ja mogę powiedzieć.
Tak, to słucham.
No, często zdarza się, że powiemy do kogoś, to przykład będzie prosty, ty głuptasie. I to sformułowanie, które można nazwać no, niezbyt szkodliwym, jeżeli mamy z nim do czynienia bardzo często, jeżeli pracodawca wyraża się w ten sposób w określonym celu, czyli żeby pracownika pognębić, żeby spowodować, że jego samoocena będzie słaba i on robi to celowo, to wówczas możemy mówić tutaj o mobbingu. Natomiast wydaje się, znaczy trudno mi sobie wyobrazić pracodawcę, który miałby tego rodzaju cel, któremu tego rodzaju cel by przyświecał, albo pracodawcę, który by tolerował tego rodzaju działania. Pracodawcy się to po prostu nie opłaca. Niemniej jednak często mamy do czynienia z działaniem, które możemy powiedzieć, że od początku do końca nosi znamiona mobbingu i tutaj mamy podstawowy problem, a mianowicie pracownik musi przede wszystkim udowodnić szkodę i musi także wykazać, jakie dowody skłoniły go do tego, że powiedział, że to jest mobbing, a nic innego.
No i tak, teraz pojawia się pytanie, czy to ma sens, bo jak słyszymy w statystykach i widzimy te liczby bardzo niskie, to oznacza, że nie ma szans na wygranie takiej sprawy w sądzie?
I jeżeli pyta pan redaktor, czy to ma sens, to możemy zastanowić się nad dwoma kwestiami. Pierwsza kwestia to jest taka, czy to ma sens, możemy się zastanowić, czy pracownik będzie mógł uzyskać odszkodowanie. Ale wydaje się, że podstawową materią, podstawową kwestią przy artykule 94 znaczek 3 jest paragraf pierwszy. Pracodawca jest obowiązany przeciwdziałać mobbingowi. Wobec powyższego, nawet jeżeli te odszkodowania są dość mikre, to jednak ilość spraw powoduje, że pracodawcy zaczynają unikać tego rodzaju brzydkich działań w stosunku do pracowników i to niewątpliwie widać, że bardzo się obawiają już dzisiaj.
My wspomnieliśmy przed chwilą w materiale o tym, że najczęściej to są pracownicy supermarketów, jakieś grupy zawodowe wymienialiśmy. To jest rzeczywiście prawda? Takie osoby najczęściej się zgłaszają?
Na mobbing są narażeni w równym stopniu mniej więcej wszyscy. To nie zależy od specyfiki, od branży, w której dochodzi do, z którą mamy do czynienia w danym przypadku. Myślę, że te osoby najczęściej się zgłaszają, ponieważ tam są różnego rodzaju inne nadużycia, których nie należałoby nazwać mobbingiem, które nie mieszczą się w tej definicji, ale tych nadużyć jest dużo, a ponieważ mobbing jest trochę tematem popularnym, więc działa tutaj zasada bicia na alarm, więc jak się cokolwiek złego dzieje, to krzyczymy mobbing. A rzeczywiście najgorzej się chyba dzieje w supermarketach, w hipermarketach, tak i w tych innych branżach takich, gdzie jest duża rotacja pracowników, gdzie jest nastawienie na szybki zysk i prawdopodobnie stąd jest tam najwięcej skarg, chociaż nie podejrzewam, że tam tego mobbingu musi być więcej niż gdzie indziej.
Mhm. Jeżeli już mówimy o tych statystykach, chciałem zapytać w takim razie, co robić, żeby udokumentować to, że dochodzi do mobbingu? Czyli jesteśmy pracownikiem, zbieramy dowody, robimy zdjęcia, zostawiamy kartki, na których pracodawca napisał nam ty głuptasie.
Trudno sobie wyobrazić, żeby pracownik jako główny cel swojej, żeby głównym celem jego działalności było zbieranie dowodów. Pracownik jednak powinien pracować.
Mhm.
W przypadku procesu najlepszym dowodem będą zeznania świadków. I tutaj mamy podstawowy problem, dlatego że koledzy z pracy, pomimo tego, że powinni być w stosunku do siebie solidarni, kiedy przychodzi do procesu, nagle tracą pamięć, nie pamiętają, tłumacząc to, że boją się o swój byt, o byt swojej rodziny. Są to działania bardzo brzydkie, niemniej jednak powszechne.
I też w jakimś tam stopniu pewnie zrozumiałe.
Czy zrozumiałe, to trudno powiedzieć, bo jeżeli spojrzymy na pracowników, a jeżeli spojrzymy na solidarność, to słowo jest bardzo istotne w naszym kraju.
Kwestia sumienia pracownika.
Jeżeli spojrzymy też także na to, że jesteśmy społeczeństwem katolickim, to ludzie nie powinni kłamać. Jednakowoż w sądzie pracy absolutnie, absolutnie tracą pamięć.
Czy możemy mówić, że jesteśmy zaściankiem, jeżeli chodzi o mobbingową mapę Europy?
Myślę, że nie jest tak źle. Jesteśmy może za ściankiem w porównaniu z takimi krajami jak Francja, Belgia, Szwecja, Niemcy, gdzie od dosyć dawna się zwalcza to zjawisko, ale w porównaniu z całą resztą Europy nie jest tak źle.
A jeżeli chodzi na przykład o Stany Zjednoczone, słyszymy często o takich głośnych procesach, gdzie wygrywa się miliony dolarów. Jak to wygląda w porównaniu z Polską? U nas jest inne prawo?
Wydaje się, że przepisy póki co nie sprzyjają tak wysokim odszkodowaniom, tak wysokim zadośćuczynieniom. Natomiast dużo wskazuje na to, że tych procesów będzie coraz więcej i że odszkodowania także będą większe. Wystarczy tutaj zastosować pewnego rodzaju analogię dotyczącą odszkodowań z tytułu uszczerbku na zdrowiu w szpitalach. Lat temu 20 tego rodzaju procesy, czy też wysokie odszkodowania, no cóż, rzadko mieliśmy z tym do czynienia. Dzisiaj bardzo często o tym słyszymy. Wydaje się, że jeżeli chodzi o kwestie mobbingowe, będzie podobnie.
A jeżeli chodzi o wysokie odszkodowanie za sprawę mobbingową, to jakiego rzędu to jest suma?
To bardzo różnie, to w zależności przede wszystkim od roszczenia.
A w pana praktyce zawodowej?
W mojej praktyce zawodowej to były kwoty od kilkunastu tysięcy do kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę. Przemysław Dziubak i Romuald Korach byli gośćmi raportu. Ja przypominam Państwu o naszej SMS-owej sondzie. Dzisiaj pytamy, czy SLD powinno połączyć się z ruchem Palikota. Pytamy dlatego, że wczoraj Aleksander Kwaśniewski spotkał się z ruchem Palikota. Dzisiaj spotyka się z Leszkiem Millerem i całym SLD. To spotkanie powinno się już zacząć. My czekamy na komentarze w tej sprawie i na Państwa odpowiedzi o treści tak lub nie pod numerem telefonu 71 303. Teraz już czas na kolejne wydanie informacji dnia. My wracamy tuż po nich z kolejnymi tematami.
5 polskich żołnierzy zginęło w Afganistanie po wybuchu miny pułapki. Lech Wałęsa kontra Ryszard Czarnecki na sądowej sali. Polacy nie chcą euro. Czy mają rację?